Jak powstaje wiatr? Tu Kogut Rubin! Witam serdecznie w mojej wesołej zagrodzie! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Przysyłajcie mi swoje pytania, a ja z radością pomogę wam odkryć tajemnice świata. To zaczynamy! Jakie napisaliście pytanie? Bardzo jestem ciekawy. Mam pytanie od Zuzi. Zuzia z Przemyśla ma pięć i pół roku i pyta. Jak powstaje wiatr? Jak wiecie, otacza nas powietrze. Choć go nie widać, to ono cały czas jest. To właśnie nim oddychamy. Powiem więcej. Powietrze otacza całą kulę ziemską. To jest oczywiście nasza atmosfera. To taki niewidzialny ocean wokół nas. Powietrze może mieć różną temperaturę, czyli może być ciepłe lub zimne. Ciepłe powietrze jest ogrzane przez słońce. Oczywiście zimą jest więcej zimnego, a latem więcej ciepłego powietrza. Zimne i ciepłe masy powietrza krążą wokół Ziemi. Są w bezustannym ruchu. Gdy zimne powietrze spotka to ciepłe, to właśnie wtedy powstaje wiatr. Gdy jest odwrotnie, czyli ciepłe powietrze spotka zimne, to wtedy też jest wiatr. Wiatr może być delikatny, tak, że ledwo potrafi przesuwać chmurki na niebie. Silny wiatr powstaje natomiast wtedy, gdy jest większa różnica temperatur między masami powietrza. Jeśli bardzo gorące powietrze spotka bardzo zimne, to jest bardzo silny wiatr. Mówi się, że jest porywisty. Taki wiatr może wyrywać drzewa i niszczyć domy. Bywa groźny i niezbyt przyjazny dla ludzi. Ale na co dzień wiatr również pomaga ludziom. Tak było od zawsze. Na przykład kiedyś napędzał skrzydła wiatraków i pomagał w mieleniu mąki. Oczywiście umożliwiał też żeglowanie dużym statkom. Dziś też napędza wiatraki, ale te, które produkują prąd.
Dzięki temu daje nam czystą energię elektryczną. To bardzo ważne, bo dzięki temu nie zanieczyszczamy powietrza, które nas otacza. To wszystko o wietrze. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa! <laughs> Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>